Cześć, tu Kicak.
Siema wszystkim, tu Kamruz.
No i witamy w kolejnym odcinku Zagrajmy w Splinter Cell Chaos Theory.
Okej, już wiem, czym się różni elita od misji. Nie mamy w ogóle amunicji.
A, no spania.
Więc nie rozwalisz świateł!
Wygrzebane w to.
Będziemy musieli się przekradać. No i w ogóle <laughs> przejście w stylu Kicaka. Dobra.
Like a boss. Dobra, dawaj.
<clears throat> Wcześniej powiem, że tylko na początku troszkę graliśmy, ale zabrakło nam miejsca na dysku. Nie martwcie się, dużo tego nie było. Zdamy tylko sam początek.
Dobra. Dawaj.
Ech, kliknąłeś F? O, czekasz na mnie. Uwaga, tutaj jakiś koleś idzie. Chowaj się w cieniu.
Sponio. No weź się opuść, jak ja mam wejść?
A, <laughs> zapomniałem. Czekaj. A! Wbijaj. Przyciszyłem trochę dźwięki z gry, więc możecie dużo nie słyszeć.
Dobrze, dobrze.
Ale... A, co ja robię? Dobra. A, odwracasz ich uwagę, dobra, to... A, czekaj. No, wbijaj, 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 wbijaj. Opa. I F-ka dla mnie. Szybko, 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 szybko. No, chodź.
Dobra, jest git.
No, zgaśmy światło. No będzie zabawnie. Jak coś szło nie tak, to zawsze strzał w plecy i gościa nie było.
Mhm.
O, uwaga! Dobra, gotowy? Od drugiej strony go weźmiemy. <clears throat> A chwilę, on przyjdzie do mnie. Ci na ogłuszenia się bawimy jednak. <clears throat> O, stary.
O!
O, GG, GG.
GG. Dobra!
<laughs> Dobra, stopujemy frapsa.
Tego nie było.
Tego nie było, stopujemy frapsa jak ten, jak wrócimy do tego momentu. To czy Dobra, wiecie, o co chodzi. Jesteśmy z powrotem. Opa.
Może tego nie gaś lepiej.
No to nas zobaczy. On szedł w tą stronę, musimy to zgasić. Dobra, teraz on sobie przejdzie. Lepiej nie ogłuszać go drzwiami, bo jeszcze ktoś usłyszy. No. I teraz powinien podejść do świateł.
No.
Cześć, coś stoi w miejscu.
O, uwaga. A!
Jest, dobra.
Jeja. Dobra. Rozejrzyj się, czy nikogo tam nie ma. Ja go tutaj w kącie <clears throat> zlikwiduję.
Spoczko, dobra. Dobra.
Czy nie, no nie będę likwidować. Dusimy. Strać oddech i śpi. Ale nie jestem wiecznym. Nie zabijamy.
Mhm, dobra. Tu kamierka jest.
Drzwi warto zamykać. Przynajmniej
Cześć, sprawdź, czy tam amunicji nie ma może.
Dobra. Nikogo...
Nie no, tam to się później pójdzie.
A trzeba? Nie pamiętam już. Mniejsza, dobra.
Chodź tutaj.
Aha.
Dobra. Gotowy jesteś? To tą kamerą nieszkodliwie.
Okej. To czy nie? To ty jesteś bliżej, dobra. Przygotuj się, dobra? Podbiegnij, tylko podbiegnij. 3, 2, 1. Już! Podbiegnij, mówię! Nie zdążysz, nie zdążysz. Pod ścianę, leć pod ścianę.
Dawaj, chodź tu.
To czy nie? Musimy się cofnąć, musimy chyba kod znaleźć.
Dawaj, chodź tutaj!
Czekaj.
Jesteś?
Pod ścianą weź Q, to ci nie zobaczy kamera. Jak jesteś pod kamerą, to cię nie widzi. Czekaj, jak to musi...
No wiem. Dobra. Czekaj. Gotowy jesteś?
No.
3, 2, 1.
Fuck, nie to wziąłem. <laughs> Dobra, mniejsza. Puść, puść.
Jest. Dobra.
Niech ci się naładuje z powrotem. Tutaj nas nie widzi, ale...
Nie, spoko, te drzwi dasz radę otworzyć.
Dobra. Gotowy?
Mhm.
Ale weź. Pistoletem na tą kamerę.
Ale ona i tak cię nie widzi w tej chwili.
Ale mogę się przybliżyć do tego i mnie zobaczy. 3, 2, 1, dawaj.
Dobra.
69, 69, 20. Jest tylko jedno. Dobra, puść. Niech ci się naładuje.
Mhm.
Teraz nas zobaczy, jak przejdziemy przez drzwi.
Wiem.
Termowizja. Nikogo nie ma. Dobra.
Otworzyłeś?
Czekaj. Okej, gotowy? Masz pełne?
Mhm.
Dawaj, przełaź.
Bloczysz?
A, czekaj.
Dobra.
Zamknij, zamknij drzwi, zamknij drzwi. A w sumie ja miałem tą opcję. Dobra. <clears throat> Cichutko.
Powolusiu.
No spokojnie.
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 Dobra, nikogo za drzwiami nie ma.
Ale wolę się upewnić. <laughs>
Mhm.
Okej, oglądają telewizję, przynajmniej słyszę to. Tyle słyszę. Ty, tutaj są misje, cele. Mamy jaki cel? Uzyskać dostęp do archiwum. O, są notatki, czy to są te wszystkie kody zapisywane.
Mhm.
Zamknij drzwi.
Już zamykam. Dobra, dawaj. Nie otwieraj tych drzwi, bo oni tu mecze oglądają. Tu kamera jest.
Czekaj. Będę ich podglądać.
Dawaj, dawaj.
Nie widzę tutaj nikogo, ale dobra.
No i oglądałem jakiegoś mecza. Uważaj, bo tu kamera jest.
Pewnie ETC z Lola. Dobra, gotowy na przebiegnięcie?
Mhm.
3, 2, 1, leć.
Uważaj, bo tu jest pokój strażników.
Okej.
Dobra. Gotowy jesteś?
No.
Chodź.
Trochę przyspieszę. Dobra, powinien zdążyć. Oj, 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 za głośno. <clears throat> Dobra, jest git.
No idziesz czy nie?
No i jestem już za tobą!
Dobra. <laughs> Wspaniale.
Dobra, cichutko, spokojnie.
Tutaj ich jest dwóch.
Tutaj nikogo chyba nie będzie, ale nie wiem.
Nie, tu nikogo nie ma.
Termowizja. Tu jest coś ciekawego? Tu jest pusto, dawaj, może coś będzie ciekawego. <clears throat> Ja ogarnę, ty pilnuj, czy nikt nie idzie.
Nie ma. Nie ma nikogo, dobra. Garnij czy to jakaś kamerka czy coś.
Jest laptop. Gramy w pasjansa. Grasz w pasjansa, frajerze. Kod do drzwi sterowni. <clears throat> Dobra, mamy w notatkach zapisane.
Mhm.
Tak, mamy w notatkach wszystko. Nie będziemy musieli łamać tego.
Dobra, to chodź.
No. Nie widzę nikogo przez termowizję, otwieraj. <laughs>
Ech, nie mogę.
Lol. Ja tak.
Dobra.
Dobra,
Dawaj, kamruzik.
<laughs> myślałem, że ci już zablokowałem.
Nie, dobra. W lewo, prawo.
Nie wiem, <laughs> losowanie. A, to nie ma drzwi, uwaga.
Chodź, tutaj jest... Ale nie wiem, czy się dostaniemy do szybu.
Czekaj, tutaj coś jest. Chwila. Słyszę coś. Czyby strażnik szedł?
Muzyczka się włączyła.
Mhm. Czej, tu jest szyb wentylacyjny.
Czekaj. Chcę złamać te drzwi.
Chodź tu, Kamruzik, szybem Albo nie, bo tam...
Nie mogę!
A nie, bo tam kamera jest.
10:40, 194, dobra, jedyne to jest. No klikaj. Jest. Cichutko.
Dobra. O, zajebiście.
No. Strażnik prawdopodobnie cię zobaczył. Co zrobić w takiej sytuacji?
Aha.
Podejdziesz mu przed twarz, dasz się zabić. Best player ever!
No to...
Ma... Żryj nóż, cyganie. Dobra. Jednego już zabiliśmy. <laughs> Chciałem go złapać, ale mi nie wyszło.
No. A to specjalnie, bo żeby odwrócić jego uwagę.
Tak, tak.
No tak, no i się skupił.
A wcześniej go nie widziałem. Czekaj, muszę zobaczyć, czy nikt nie idzie. Mogli to usłyszeć.
Ale mówiłem, szybem idziemy. Nie, otworzę drzwi!
Cio. Alarmu nie włączyli, więc jest dobrze. Przeniosę to ciało. Ja, wyłącz. Póki alarmu nie ma, wszystko jest dobrze.
Brawo, mistrzu.
Poza tym tutaj było światło zapalone, to by nas zauważył. Weź zapal światło.
Mhm.
Tutaj. Chcę zobaczyć, gdzie jest ciemno, jak zapalą.
Dobra, już lecę. Biegnę.
Okej. W takim razie...
Weź go tu. A nie, bo tu są jakieś...
Dobra, już wiem gdzie. Tutaj jest ciemno.
Użyj zamka cyfrowego.
Opa. <clears throat> Leż. Martwe ciało. <laughs> Dobra, mamy jedno ogłuszenie, jedną śmierć. W sumie nie tak źle, póki nie ma alarmu.
Dobra, otworzyłem drzwi. Dobrze, to światło zgaszę.
No. Wezwij windę. Trochę się boję. Ale dobra, wzywamy?
No dawaj, co nas to.
O, ono tutaj jest. Tylko nie wiem, co się stanie, jak wjedziemy na górę, więc jak coś, to ty wjedź na górę. Jak cię zabiją, to najwyżej wrócę po ciebie.
Spoko.
Przezorny zawsze ubezpieczony. Czysto?
Czysto.
Dobra.
Nie, wiem gdzie jestem.
Okej. Użyj windy góra.
Może...
O, się wystraszyłem tej twarzy.
Wiesz co? Teraz tak. Trzeba w tamte drzwi wejść na wprost. Tam jest archiwum, bo z tego co pamiętam.
Przydałoby się tego...
Tylko uważaj, bo tu jest gościu, on się lampi gdzieś tam.
Gdzie on się patrzy? Czekaj, czekaj, czekaj. On się patrzy w moją stronę.
Wiesz co, mam...
Mhm.
Czekaj, to jest ciemno, nie zauważy mnie. Ale nie, tutaj światło rośnie. Tak da radę. Czekaj, daj mi spróbować.
Mhm.
Dobra, przejdę. O, o.
No.
Dobra, chill the fuck out. Nie skapnie się, żeby tutaj iść.
Nie no, drzwiami mu przypierdziel, człowieku.
No, w sumie nie pomyślałem. Czekaj, gdzie on jest? Dobra, złapię go i będzie git.
Patrz uważnie, przechodzę.
No, dzięki za info.
Przy drzwiach w moją stronę wejdzie.
No, do mnie raczej nie podejdzie.
Ej, ziomuś. Chodź. No chodź.
Czekaj, zamknę drzwi może.
Nie, dawaj go na plecach mu.
<laughs> Same się zamknęły.
Dawaj go. Jest twój.
Ej!
Bo wyjdzie na mnie!
Dobra. Czekaj, zawołał, ale chyba nikt nie usłyszał. Dobra.
Nie, nie ogarnęli.
Dobra. Tak.
Otworzyć ci drzwi?
Ja go tutaj schowam.
Chodź.
Zgaś światło.
Czekaj.
No to dzięki! <laughs>
No bardzo.
Dobra, leż.
2, 3, 4.
Masz mało życia, trzeba będzie znaleźć apteczkę.
O.
Co tam znalazłeś? Oj, nie dane.
Dobra, sponio.
Kod do obszaru.
Kod do.
O, to luzik.
Dobra, zamykaj i spadamy.
Mhm. Zamknij drzwi, okej. Zamknij te drzwi!
No brawo, mistrzu. Dobra, chodź do tej
No. A wcześniej mieliśmy problem z przejściem przez te okienko, pamiętam.
archiwum.
I tutaj właśnie skończyliśmy grę.
Mhm. Dobra, bo tu trzeba na spółę otworzyć.
Zgasić światło. Okej, mam 3, 2, 1, go. <clears throat> 194. Okej, mam 3 do wyboru. No dzięki, 194 drugi raz, to mi pomogło. No a ja mam 68, 30, to mam tylko jedno.
Dobra, ja już złamałem. Mhm.
Jep. I nie mogę kliknąć.
Dobra.
Dobra, jest. Hihihi.
Piknie.
Dobra robota. A teraz zajrzyjcie do archiwum.
O, uwaga, tu jest strażnik, widziałem go.
Zobaczymy, czego uda nam się dowiedzieć.
Nie widzę powodu, dla którego mamy pracować po ciemku.
No, ja widzę powód. <laughs> Wy nie. <laughs> Czekaj, on tutaj przejdzie.
Mhm.
Będziemy każdego ogłuszać może po drodze. <laughs> Bo to niebezpieczne teraz jest. Bez amunicji.
Kto to zrobił? Włącz je z powrotem.
Czemu? Spróbuję na plecach wyskoczyć.
<laughs> Ja go wezmę od tyłu.
Dobra.
Jeja.
Chodź tutaj, wróg go wsadź.
Okej. Tu jest jakiś komputer, tak? Czy zwykłe światło? Komputer, laptop.
Komputer, dobra.
Komputer.
Rzuć go tutaj.
Już, już. Starannie ukryję. W sumie to jest światło, to nie.
Mhm.
O, tu będzie dobrze.
Dobra, to ja już używam komputera.
Cholera. Wygląda na to, że pliki są niekompletne. Rano wykonano kopię archiwum na głównym serwerze. Musicie się do niego dostać. Jest na pierwszym piętrze po drugiej stronie budynku.
Mhm. Dobra.
O, niesamowite.
Wiesz co, myślę, że tutaj chyba zakończymy ten odcinek, bo już minęło tak z 10 minut, jak nie więcej.
Dobra.
A więc...
Mhm. No, także my się z wami żegnamy i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Pa, pa.
Cześć!